Szczęść Boże, Dominik Daniszewski, czas na informacje dnia. Zapraszam. Prokuratura Waldemara Żurka skierowała do sądu akt oskarżenia wobec byłego wiceministra sprawiedliwości, posła Michała Wosia. Sprawa dotyczy przekazania środków z Funduszu Sprawiedliwości na zakup systemu Pegasus, który pomagał walczyć z przestępczością.
Prokuratura twierdzi, że Michał Woś przekroczył uprawnienia i nie dopełnił obowiązków w sprawie przekazania dwudziestu pięciu milionów złotych na zakup Pegasusa. Rządowa koalicja zakup systemu do wykrywania przestępczości już wcześniej wykorzystała politycznie, powołując w tej sprawie, jak orzekł później Trybunał Konstytucyjny, działającą nielegalnie komisję śledczą. Pierwsze dwa lata rządu Donalda Tuska zamiast na realizacji wyborczych obietnic skupiają się na politycznym rozliczaniu poprzedników.
A B W zatrzymała w ostatnich miesiącach pięćdziesiąt pięć osób działających w Polsce na zlecenie Rosji. Prokuratura Krajowa wszczęła z kolei śledztwo dotyczące działalności obcego wywiadu.
Premier Donald Tusk dziś rano w mediach społecznościowych ogłosił zatrzymania osób podejrzewanych o przygotowywanie aktów dywersji. Szef rządu podkreślił, że na tym sprawa się nie kończy.
A B W we współpracy z innymi służbami zatrzymała w ostatnich dniach osiem osób w różnych częściach kraju podejrzewanych o przygotowanie aktów dywersji. Sprawa jest rozwojowa, trwają dalsze czynności operacyjne.
Koordynator służb specjalnych Tomasz Siemoniak doprecyzował, jakich elementów miała dotyczyć dywersja.
Sprawy, o których pisze premier Donald Tusk, dotyczą prowadzenia rozpoznania obiektów wojskowych i elementów infrastruktury krytycznej, przygotowania środków do przeprowadzenia aktów dywersji i bezpośredniej realizacji ataków.
Rzecznik koordynatora służb specjalnych Jacek Dobrzyński poinformował później, że funkcjonariusze A B W zatrzymali w ostatnich miesiącach łącznie pięćdziesiąt pięć osób, które działały na zlecenie rosyjskiego wywiadu na szkodę Polski. Prokuratura Krajowa z kolei wszczęła śledztwo dotyczące działalności obcego wywiadu Federacji Rosyjskiej przeciwko Rzeczypospolitej Polskiej oraz państwom sojuszniczym Unii Europejskiej.
W toku postępowania zatrzymano obywatela Ukrainy Danyla H., któremu prokurator przedstawił zarzut udziału w działalności obcego wywiadu i przygotowywania aktów sabotażu o charakterze terrorystycznym.
Z ustaleń śledczych wynika, że podejrzany wspólnie z innymi osobami na zlecenie rosyjskich służb przygotowywał i przekazywał na Ukrainę przesyłki z substancjami chemicznymi, które mogły spowodować pożar lub eksplozję.
Mężczyzna został zatrzymany na trzy miesiące.
Edukacja, budowa infrastruktury i przeszkolenie w obsłudze broni to zdaniem redaktora Wojciecha Kozioła wyzwania, przed którymi stoi obrona cywilna w Polsce. Specjalista do spraw bezpieczeństwa portalu Defense dwadzieścia cztery mówił o tym na antenie telewizji Trwam.
Obecnie wydaje mi się, że praktycznie nikt nie zdaje sobie sprawy, gdzie by mógł się udać właśnie w przypadku potencjalnego zagrożenia. I to jest coś, na co specjaliści od lat zwracają uwagę i dopiero teraz chyba zaczyna docierać powoli do rządzących, że no jest to temat, który powinien być na świeczniku, jeśli chodzi o nasze bezpieczeństwo, a był zagrzebany przez lata. Naszą bolączką w tym momencie jest przede wszystkim brak infrastruktury, brak odpowiednio przystosowanych schronów, brak odpowiedniego zarządzania takimi obiektami przez samorządy, a bo te schrony gdzieś tam oczywiście jeszcze jakieś istnieją, natomiast no, sądzę, że ich stan będzie raczej dawno po okresie przydatności, że tak to nazwę, i wymagają po prostu gruntownej modernizacji. Myślę, że Finlandia jest tutaj dobrym wzorcem, bo ona też pokazuje w ogóle, jak społeczeństwo jest uczone tego, jak zachowywać się w takich kryzysowych sytuacjach w zasadzie od małego, czyli już na etapie szkolnym uczy się, czy pokazuje się uczniom, jak zachować się w konkretnych warunkach, pokazuje się im na przykład, gdzie się schować w przypadku zagrożenia, jak zachować się na otwartej przestrzeni. To są rzeczy, które muszą przychodzić etapami i u nas ta edukacja powinna zacząć się właśnie od tej bazowej mm, pozycji, czy właśnie tej pozycji wyjściowej w szkołach. Ja bym tutaj jednak się skupił na tym, by Polaków zaznajamiać właśnie z obsługą broni. Może to brzmieć trochę dziwnie, ale hasła takie jak na przykład, żeby w jakimś tam wieku zachęcać czy tworzyć jakieś kluby strzeleckie, też jest jakimś sposobem na umiejętność obchodzenia się z bronią. To jest chyba coś, czego brakuje w Polsce, bo jednak przez lata był to temat tabu.
Ruszyła zbiórka podpisów pod petycją do prezydenta Karola Nawrockiego o zawetowanie projektu ustawy dotyczącej utworzenia Parku Narodowego Doliny Dolnej Odry. Z inicjatywą wyszła społeczność Gryfina.
Park Narodowy Doliny Dolnej Odry ma powstać w województwie zachodniopomorskim na powierzchni prawie czterech tysięcy hektarów. Resort klimatu przekonuje, że park ma chronić unikatowe tereny Międzyodrza i cieszy się silnym poparciem społecznym. Społeczność Gryfina, gdzie ma się znaleźć siedziba parku, apeluje jednak do prezydenta o zawetowanie przepisów. Powstała petycja, w której podnoszony jest między innymi brak konsultacji z mieszkańcami.
Wyciągnięcie z całego projektu gminy Gryfino jest zabiegiem technicznym, ale jest także niezgodne z ustawą o ochronie przyrody.
I ten powód wydaje się kluczowy w rozważaniach przed podpisaniem przez pana prezydenta, znajduje się także w uzasadnieniu naszej petycji.
Inny argument akcentowany przez autorów petycji to negatywne skutki dla gospodarki.
Doprowadzi do utraty żeglowności Odry w powiązaniu z zamierzeniami Sejmiku Województwa Zachodniopomorskiego wyrażonymi w audycie krajobrazowym. Wpisze się w politykę pretekstów dla opóźniania lub wykluczania rozwoju całego Pomorza Zachodniego. Szczególnie obszar stanowiący konkurencję dla innych państw.
Wsparcie dla petycji deklarują parlamentarzyści PiSu.
Nie możemy dać zniszczyć powiatu gryfińskiego gospodarczo e, tylko i wyłącznie dlatego, że ktoś ma jakąś ideologię e, zieloną, którą chce wprowadzić w życie, a jednocześnie realizować coś, co jest w interesie Niemiec.
Rządowy projekt ustawy o utworzeniu Parku Narodowego Doliny Dolnej Odry przeszedł już cały proces legislacyjny i czeka na decyzję prezydenta.
Były prezydent Francji Nicolas Sarkozy trafił dziś do więzienia. Polityk został skazany na pięć lat więzienia w związku z zarzutami o finansowanie jego kampanii wyborczej przez Libię.
Były prezydent Francji Nicolas Sarkozy rozpoczął dwudziestego pierwszego października odbywanie kary pięciu lat pozbawienia wolności w paryskim więzieniu La Santé, poinformowały francuskie media. Sąd skazał go pod koniec września za udział w przestępczej zmowie w sprawie nielegalnego finansowania kampanii wyborczej z dwa tysiące siódmego roku przez reżim libijski. Sarkozy, który był prezydentem Francji w latach dwa tysiące siódmy do dwa tysiące dwunastego, został uznany za winnego spiskowania w celu pozyskania nielegalnych funduszy na swoją kampanię. Polityk utrzymuje, że jest niewinny i zapowiedział złożenie apelacji. Dziś rano były prezydent opuścił swój dom i udał się na odbywanie kary. Mimo zapowiedzianemu odwołaniu sąd zadecydował, że kara ma być wykonana natychmiast. Sarkozy może jednak starać się o złagodzenie wyroku, w tym o odbywanie kary w areszcie domowym lub pod elektronicznym nadzorem. Sarkozy jest pierwszym byłym prezydentem kraju Unii Europejskiej, który trafił do więzienia.
To były informacje dnia. Dziękuję Państwu za uwagę. Z Panem Bogiem.